Ale właśnie udowodniłaś, że dziennikarzem się nie bywa, ale się jest, także wiesz.
Nie, ja to mam we krwi, ja po prostu to kocham. I cały ten P R tego filmu, to oczywiście jestem ja. Ja to uwielbiam kreować. Tak jak kreowałam film, scenariusz,
I artykuły.
artykuły, wszystko.
Wszystko. E, dokładnie. Filmowi, e, filmowi przyświeca hasło pokusa za pokusę. E, jakiej ty pokusie się oddałaś? Której żałujesz bądź nie żałujesz?
Ja wychodzę z założenia, że nie, nie powinno się niczego żałować, a może żałować straconych szans, czyli to, czego się nie, nie zrobiło. E, jakim ja ulegam pokusom? Wszystkim. A moją najgorszą pokusą to są e, przystojni, źli mężczyźni, którzy potem łamią moje serce. I tu, tutaj chyba powinno się mocniej zacząć zastanawiać nad sobą.
Ale po tych twoich nieudanych związkach straciłaś wiarę w miłość, czy jeszcze wierzysz, że przeżyjesz coś szalonego, pięknego i może na zawsze?
No chciałabym, ale jak będzie, to się okaże.
A czy jest ktoś na oku?
Nie. Nie, nikogo nie poznałam takiego fajnego. Poza tym też mam duże wymagania.
Kto wie, może po tym filmie? Kto wie?
I e, moi przyjaciele już teraz przesiewają wszystkie moje znajomości, powiedzieli, że enough, po prostu enough.
Aha, czyli rozumiem, że jak ktoś ma fajnego, że tak powiem, kolegę i chciałby ciebie z nim zapoznać, to musi tam spełniać długą listę oczekiwań i tak dalej.
Musi spełniać jakieś tam... Tak.
Co jest na tej liście między innymi?
Przede wszystkim dobre serce, musi kochać dzieci, musi być niezależny finansowo, rozwijać się zawodowo, żeby mnie nie tłamsił, nie był zaborczy. To są takie rzeczy, chyba powinny być normalne, ale okazuje się, że wcale tak nie jest. Fajnie byłoby, gdyby był przystojny, ale to też nie jest najważniejsze. Zresztą jak patrzę na moich byłych, to <laughs> modelami to oni nie byli. <laughs>
Wracając jeszcze do pokusy, pozwolę sobie zapytać, jaki wpływ miałaś na dobór obsady? Czy gdzieś tam spierałyście się z Marysią, kto zagra tę czy inną rolę?
Tak, miałam ogromny wpływ. Oczywiście wszystko wybierałyśmy razem z Marysią. E, nic nie zostałam pominięta w żadnej kwestii. No ale okazało się finalnie, że jesteśmy zgodne ze wszystkim, e, z każdym wyborem. E, I muszę tutaj e, podkreślić, że z Marysią pracuje się cudownie. Ona słucha. To nie jest tak, że ona jako reżyser decyduje, to ma być tak. Nie, ja, ja miałam jakieś tam swoje obiekcje, ona zawsze brała je pod uwagę.
Ciebie również zobaczymy tutaj na ekranie w niewielkiej roli, ale jednak, czyli co, ciągnie cię trochę też przed ekran?
<laughs> Tak, no lubię to, umiem. Tyle lat występuję przed kamerą, że kamera mnie nie peszy, więc dobrze przed nią wypadam. E, no ale aktorką nie jestem i raczej nią nie będę. Wolę być po tej drugiej stronie, wolę to kreować, wolę to pisać, Być po tej drugiej stronie ekranu jako reżyser niż jako aktor.
Ale fajna przygoda mimo wszystko.
Bardzo fajna, polecam. Tutaj nawet nasz przyjaciel Adrian zagrał w Pokusie i w kolejnych moich produkcjach też się pojawi.
Czy nadal kontynuujesz swoją karierę w te- telewizji e, Polo T V, czy jednak e, jak się tutaj rozwinie to wszystko po twojej myśli, to powiesz do widzenia muzyce?
To jest trudne i podchwytliwe pytanie, na które nie odpowiem, aczkolwiek e, bardzo bym chciała w tej mojej obecnie macierzystej stacji, czyli w Polsacie na przykład prowadzić program śniadaniowy.